Dla nas bardzo ważny dzień, dla wszystkich druhów z O S P Okonek. Jakbyśmy teraz odwrócili kamerę w drugą stronę, to jest bardzo dużo osób, naszych sympatyków, miłośników Straży Pożarnej. Także bardzo się cieszymy. No i co? Czekamy teraz, żeby służył w naszym podziale bojowym. Będziemy przewozić sprzęt ratowniczo-gaśniczy, od sprzętu hydraulicznego po węże pożarnicze, prądownice, sprzęt burzący. No tego jest bardzo dużo. Jakbyśmy poszli na garaż, zobaczyli, no to sprzętu jest bardzo yy, dużo, ale w skrytkach miejsca jest też również wiele. To wszystko się zmieści. Yy, koszt pojazdu pożarniczego to milion dwieście pięćdziesiąt. Yy, cały koszt został podzielony na dwie tury. Yy, Jedna dotacja była z W F O S U, a pozostała część została sfinansowana z budżetu gminy. Wyjazdowych mamy dwudziestu druhów, a wszystkich jest czterdziestu. Wyjazdów około sto do stu dwudziestu w roku. Najczęściej pożary, ale też również zdarzają się miejscowe zagrożenia.